Cześć, witajcie na naszym kanale Misia.
Cześć! I ja, dzisiaj jest niedziela.
30 lipca i jesteśmy w Chorzowie na Tour de Pologne.
Tak, na premii lotnej i razem z nami będziecie mieli okazję zobaczyć, jak kolarze z Tour de Pologne przejadą przez Chorzów dzisiaj, tak?
No, babcia Lusia i dziadek Antek.
A z nami dzisiaj jest kto? No to widzimy się za chwilę.
Moi drodzy, lecimy dalej, energia chorzowska. Niesamowita energia i niesamowity rozpad. Raz jeszcze wielki hałas! Naszą kolarską wiedzę, nie tylko kibicowską, ale również nieco bardziej merytoryczną.
Zaraz jak przejedzie ten samochód zatrzymamy mistrza świata Nocnego 1995 roku Lecha Piaseckiego. Przywitajmy go gorącymi brawami. Lechu, dziękujemy za ten królewski etap. Halo, dyrektorze, prosimy, tutaj cały Chorzów czeka na ciebie. Czesław, szczęśliwy jesteś, bo przecież patrz, jakie tłumy ludzi. Tłumy ludzi. W twoich czasach, kiedy wygrywałeś wyścig dookoła Polski, nie było tyle.
Wjechać panowie na dużej powierzchni. Także na pewno się tym bardziej nie zagra. Prawdziwą kolorową ławicą kolarską przypłynie. Wyciągamy smartfony, wyciągamy aparaty, wyciągamy telefony, ale przede wszystkim kumulujemy energię. Witamy w Chorzowie najlepszych zawodników kolarstwa na świecie.
Jak widać, to jest naprawdę potężne kolarskie przedsięwzięcie. Zobaczcie te włosy, zobaczcie ten cały sprzęt. Oni cały czas dumnie kropią. Kilometr za kilometrem podążają za swoimi zawodnikami, żeby w każdej chwili nie przewidywali bardziej nieprzewidywalnej sytuacji utrzymać i wspierać swojego zawodnika.
To w dzisiejszym odcinku to już tyle. Jak się film podobał, to łapkę w górę.
A w górę
Pamiętajcie, żeby kanał subskrybowany i komentować i nie zapomnijć o przy subskrypcjach.
nie zapomnieć o dzwoneczku przy subskrypcjach. To był wyjątkowo krótki odcinek z Tour de Pologne w Chorzowie, a teraz
Pozdrowienia naszych widzów! Pozdrawiamy youtuberki, że były pierwsze. Pozdrawiamy Sylwię Czechowską. Pozdrawiamy Ewę Babć, która była trzecia. Juhu! I na dzisiaj to już tyle. Pozdrawiam i widzimy się już jutro. To na razie, pa!
to na razie, pa!